Jest to nagranie z przesłuchania Jerry'ego Hobbsa, który w 2005 roku, kilka godzin wcześniej, został aresztowany za jedną z najokrutniejszych zbrodni w historii Stanów Zjednoczonych. Za chwilę Jerry całkowicie się załamie i przyzna się do brutalnego morderstwa swojej ośmioletniej córki oraz jej przyjaciółki. Powiedziałem Laurze, że musi wrócić do domu, a ona się ze mną kłóciła, więc złapałem ją za ramię.
I told Laura that she had to come home, and she argued with me, and I grabbed her by the arm.
Laura mnie gryzła, więc uderzyłem ją w twarz i upadła na ziemię.
Laura was biting me, and I punched her in the face, and she dropped to the ground. Crystal came towards me, and I took the knife from her, and I punched her in the face, and she went down.
Krystal do mnie podeszła. Odebrałem jej nóż i uderzyłem ją w twarz. Wtedy upadła.
It all happened so fast.
Wszystko działo się tak szybko. W miarę rozwoju tej sprawy możemy przekonać się, że czasami nic nie jest takie, jak się wydaje i że nawet najbardziej oczywiste sprawy wymagają bezstronnego podejścia oraz dokładnego zbadania. Gdy jednak prokurator otrzymuje przyznanie się do winy, sprawa wydaje się dla niego oczywista. I w normalnych okolicznościach prawdopodobnie by tak było. Jednak nie był to normalny przypadek. Witam Was w prosektorium, moi drodzy rezydenci. Załóżcie więc swoje rękawiczki i przygotujcie skalpele. Zaczynajmy. Była to przerażająca scena. Ciała dziewczynek leżały tuż obok siebie i od razu było widać, że ich ostatnie chwile były koszmarem. Obie dziewczynki zostały wielokrotnie dźgnięte nożem. Później ustalono, że łącznie odniosły 31 ran kłutych. Dzieci szybko zidentyfikowano jako ośmioletnią Laurę Hobbs oraz dziewięcioletnią Crystal Tobias. Każda z ran była wyjątkowo precyzyjna i zadana z użyciem szczególnie sadystycznej techniki. Wiadomość o tej tragedii wywołała ogromny szok w społeczności miasta Zion w stanie Illinois. Jakby tego było mało, na jaw wyszła tożsamość głównego podejrzanego. Był nią ojciec jednej z dziewczynek, co tylko dodało oliwy do ognia. To, co wydarzyło się tamtego dnia, zostało opisane w zeznaniu, które dla Jerry'ego przygotowała miejscowa policja. W niedzielę około 15 wróciłem do domu z moją żoną Sheilą i czworgiem naszych dzieci po puszczaniu latawców nad jeziorem.
Sunday about 3 p.m., I got home with my wife Sheila and 4 kids flying kites at the lake.
Moja córka zapytała, czy może wyjść i pobawić się z przyjaciółką.
My daughter asked if she could go out and play with her friends.
Sheila powiedziała, że może, mimo że Laura nadal miała karę za kradzież jej $40.
Sheila said it was okay, even though she was still grounded after stealing Sheila's $40. I didn't agree with letting her go, but I didn't say anything at the time.
Nie zgadzałem się z tym, żeby ją puścić, ale wtedy nic nie powiedziałem. Kiedy późnym popołudniem Laura nadal nie wracała do domu, postanowił wyjść i jej poszukać. Około 16:30 zdecydowałem się sprawdzić, gdzie jest Laura i przyprowadzić ją do domu.
About 4:30 p.m., I decided to check on Laura and bring her home.
Sam poszedłem z domu do parku i na ścieżkę,
I walked by myself from my house to the park and to the trail, where my son Jerry said Laura hangs out.
gdzie, jak powiedział mi syn Jerry, Laura często bywa.
I was walking on the dirt trail and I ran into Laura and her friends Crystal on the trail.
Szedłem ziemną ścieżką i natknąłem się na Laurę i jej przyjaciółkę Krystal.
I told Laura that she had to come home, and she argued with me, and I grabbed her by the arm.
Powiedziałem Laurze, że musi wrócić do domu, a ona się ze mną kłóciła, więc złapałem ją za ramię.
She tried pulling away and was telling me to let her go.
Próbowała się wyrwać i krzyczała, żebym ją puścił.
Crystal also told me to let Laura go.
Krystal też krzyczała, żebym puścił Laurę.
Crystal pulled out a small knife from her pocket and again told me to let Go.
Krystal wyciągnęła z kieszeni mały nóż i znów powiedziała, żebym puścił Laurę.
Laura was biting me, and I punched her in the face, and she dropped to the ground.
Laura mnie gryzła, więc uderzyłem ją w twarz i upadła na ziemię.
Crystal came towards me, and I took the knife from her, and I punched her in the face, and she went down.
Krystal do mnie podeszła. Odebrałem jej nóż i uderzyłem ją w twarz. Wtedy upadła.
And then went in a rage and stabbed Crystal in the chest and neck.
Potem wpadłem w szał i dźgnąłem Krystal w klatkę piersiową.
I was up torso. She stopped moving, and I went over to Laura.
Przestała się ruszać, więc podszedłem do Laury.
She was moving around and fighting.
Ona jeszcze się ruszała i ze mną walczyła. Znów uderzyłem ją w twarz i dźgnąłem.
I punched her in the face again and stabbed her.
Na tym etapie wydawało się, że policja ma już wszystko, czego potrzebuje, by przypieczętować los Jerry'ego. Trudno w to uwierzyć, ale przesłuchanie trwało niemal 24 godziny. Aby oficjalnie je zakończyć i mieć pewność, że Jerry zostanie skazany, wystarczyło zadać mu już tylko kilka ostatnich pytań. Czy to twoje zeznanie, Jerry?
Yeah.
Tak, to moje zeznanie. Czy zostało złożone dobrowolnie i bez przymusu? Tak, dobrze. Śledczy byli pewni, że znaleźli sprawcę. Jerry opisał brutalne ataki ze szczegółami, dlatego nie mieli wątpliwości, że to on popełnił tę okrutną zbrodnię. Mimo to myśl, że ojciec mógł zabić własną córkę, była trudna do zaakceptowania. Gdy jednak przyjrzymy się przeszłości Jerry'ego, łatwiej zrozumieć, dlaczego tak szybko i bez większych wątpliwości zaakceptowano fakt, że to on mógł być sprawcą. Jerry urodził się w 1970 roku. Zakończył edukację na 8 klasie i niedługo później rozpoczął swoją kryminalną drogę. Jego kartoteka sięgała 1990 roku i z czasem systematycznie się rozrastała. Często za kolejne przestępstwa trafiał do więzienia Wichita Falls w Teksasie, w tym za posiadanie narkotyków oraz liczne napaści. W sierpniu 2001 roku doszło do kolejnego poważnego incydentu. Jerry i jego wieloletnia partnerka Sheila Holabaugh pokłócili się na osiedlu przyczep kempingowych w Teksasie, gdzie też mieszkali. Gdy kłótnia przerodziła się w rękoczyny, trzech mężczyzn próbowało stanąć w obronie Sheili, co tylko jeszcze bardziej rozwścieczyło Jerry'ego. W pewnym momencie chwycił piłę łańcuchową i zaczął ich gonić po całej posesji. Ostatecznie jeden z mężczyzn obezwładnił Jerry'ego, uderzając go łopatą w plecy. Na miejsce wezwano policję. Jerry został oskarżony o ciężką napaść, a w grudniu 2002 roku skazany na 10 lat więzienia w zawieszeniu. Jednak kiedy nie stawił się na obowiązkowym spotkaniu z kuratorem, zawieszenie wyroku zostało cofnięte. W październiku 2003 roku trafił do więzienia, gdzie spędził 18 miesięcy. W kwietniu 2005 roku Jerry wyszedł na wolność, wsiadł do autobusu i ruszył na północny wschód, do miasta Zion w stanie Illinois, liczącego około 23 tysiące mieszkańców. Jechał do domu rodziców Sheili. Czekała tam na niego razem z czwórką dzieci, z których troje, w tym Laura oraz jej dwaj bracia, byli jego. Mimo burzliwej przeszłości Sheila wciąż kochała Jerry'ego i oboje chcieli zacząć od nowa. Niestety, niespełna miesiąc po ich ponownym spotkaniu, w pechowy dzień matki, wszystko zakończyło się tragedią.
Dzień wydawał się zupełnie normalny. Było piękne popołudnie, a w okolicy panowała spokojna atmosfera. Dzieci bawiły się na placu zabaw, jeździły na rowerach i deskorolkach. Niedługo później dwie nierozłączne przyjaciółki wzięły wspólny rower i pojechały do pobliskiego parku Beulah. Był to rezerwat leśny, który często odwiedzały. Teren porośnięty drzewami, z wąwozem otoczonym ścieżką rowerową. Zabawa dziewczynek nie trwała jednak długo. Według opisu zawartego w zeznaniu Jerry'ego, ich wesołe popołudnie zakończyło się nagle, gdy pojawił się na miejscu. Powiedział, że był to idealny zbieg okoliczności, który bardzo szybko stał się śmiertelny. Detektywi byli przekonani, że mają wszystko, czego potrzebują. Było aż za łatwo. Jerry został zatrzymany i osadzony bez możliwości wpłacenia kaucji. W oczekiwaniu na proces pozostawał w więzieniu, podczas gdy prokuratura budowała sprawę przeciwko niemu. Po ponad 2 latach pozbawienia wolności w sierpniu 2007 roku obrońcy Jerry'ego natrafili na coś, co uznali za przełom w sprawie. Wbrew wcześniejszym raportom ze śledztwa, na miejscu zbrodni zabezpieczono męskie DNA. Pochodziło ono od jednej osoby i obejmowało 3 różne rodzaje materiału genetycznego, jednak nie należało ono do Jerry'ego. Mimo nowych informacji prokuratura je odrzuciła, przedstawiając kontrowersyjną i naciąganą teorię. Twierdzono, że dziewczynki bawiły się w miejscu znanym z tego, że ludzie wykorzystywali je do, tu cytat, pozazawodowych aktywności, co miało tłumaczyć obecność obcego DNA na ciele Laury. Według tej wersji miało ono przenieść się na nią całkowicie przypadkowo. Zespół prokuratorów kontynuował budowę sprawy przeciwko Jeremu, który od 2005 roku pozostawał za kratami. Nie był jeszcze skazany, jednak uzyskanie wyroku skazującego, a nawet całkiem realna kara śmierci wydawały się jedynie formalnością. Sprawa była powszechnie uznawana za zamkniętą. Przenieśmy się teraz do roku 2009, do miasta Arlington w stanie Virginia. 20-letnia podoficer marynarki wojennej Amanda Snell nie stawiła się na swoją zmianę w Pentagonie 13 lipca. Jej przełożony był oczywiście bardzo zaniepokojony. Amanda traktowała swoją pracę niezwykle poważnie i nigdy wcześniej nie opuściła żadnego dyżuru. Gdy przeprowadzono kontrolę dobrostanu w bazie, w której mieszkała, nikt nie otworzył drzwi. Personel wojskowy zauważył, że drzwi są otwarte i wszedł do mieszkania. Ku ich przerażeniu znaleźli dokładnie to, czego się obawiali. Pobite i martwe ciało Amandy, wciśnięte do niewielkiej szafy. Później ustalono, że nie żyło od około 2 dni. Miejsce zbrodni zostało zabezpieczone i dokładnie przeszukane. Jednak sprawca pozostawał nieznany i wciąż był na wolności. Minęło kilka miesięcy. 27 lutego 2010 roku, niemal 5 lat po morderstwach w Zion, doszło do kolejnej zbrodni. Zaledwie 5 kilometrów od bazy Amandy w Arlington. We wczesnych godzinach porannych, po nocy spędzonej poza domem, do mieszkania wracały dwie studentki. Zanim zdążyły wejść do środka, nagle pojawił się mężczyzna i zagroził im bronią. Zmusił je do wejścia do domu, gdzie związał im ręce kablem.
Niedługo później zabrał jedną z kobiet i kazał jej wsiąść do swojego pojazdu. Zawiózł ją w ustronne miejsce, gdzie zgwałcił, a następnie dusił, aż straciła przytomność. Zostawił ją na pewną śmierć, twarzą w dół w zaśnieżonym lesie. Wyglądało jednak na to, że jego plan miał poważną wadę. Kobieta niespodziewanie odzyskała przytomność i czołgając się dotarła do pobliskiej drogi, gdzie ktoś się zatrzymał i wezwał pomoc. Cudem przeżyła i mogła opowiedzieć swoją przerażającą historię. Nie wiedziała jeszcze, że to zapoczątkuje cały łańcuch szokujących wydarzeń. Młoda kobieta przekazała policji ogromną ilość informacji, w tym szczegółowy opis napastnika oraz jego pojazdu. Dostarczyła również niezwykle cenny dowód – DNA mężczyzny, który próbował odebrać jej życie. Tego samego dnia, w którym doszło do ataku, zlokalizowano i aresztowano mężczyznę pasującego do opisu. Zgodnie z prawem stanu Virginia pobrano od niego próbkę DNA w momencie zatrzymania. Przeszukanie jego pojazdu dostarczyło przytłaczających dowodów. Na tylnym siedzeniu znaleziono legitymację studencką oraz kolczyk należący do ocalałej z napaści. Podejrzany pozostał w areszcie w oczekiwaniu na proces. Wraz z nadejściem czerwca nastąpił przełom. DNA podejrzanego sprawdzono w krajowej bazie danych, gdzie odkryto kolejne dopasowanie. Tym razem wyniki były absolutnie szokujące. Zbrodnia była zupełnie inna niż te, w których atakował młode kobiety. Sięgała 2005 roku i miasteczka Zion w stanie Illinois. Dotyczyła morderstw dwóch małych dziewczynek, Laury i Crystal. Szybko ustalono powiązanie. W czasie ataków był młodym mieszkańcem Zion, uczniem ostatniej klasy liceum. Miał zaledwie 16 lat i jak się okazało, był przyjacielem starszego brata Crystal. Nazywał się Jorge Torrez. Jerry był niewinny. Odsiedział wyrok za przerażające zbrodnie, w których nie brał udziału. Przez cały ten czas prawdziwy potwór Jorge pozostawał na wolności i nadal mordował. Rok po morderstwach w Zion w 2006 roku Jorge ukończył szkołę. Kilka miesięcy później zaciągnął się do Korpusu Piechoty Morskiej. Był to krok, który sędzia później określił jako droga ucieczki. Całkowite przeciwieństwo honorowej służby. Sędzia miał rację. Służba wojskowa była dla niego sposobem na ucieczkę i dawała możliwości popełnienia kolejnych zbrodni. Wtedy, po ponad 5 długich latach cierpienia, życie Jerry'ego zaczęło się drastycznie zmieniać. 2 tygodnie po ujawnieniu, że testy DNA pasują do Jorge, oskarżenia wobec Jerry'ego wreszcie wycofano, a on został zwolniony z więzienia na początku sierpnia 2010 roku. Mniej więcej w tym samym czasie, gdy Jerry odzyskiwał wolność, Jorge nie pozostawał bezczynny. Zaczął planować kolejne zbrodnie zza murów więzienia. Policja podejrzewała, że organizuje morderstwa potencjalnych świadków, którzy mogliby zeznawać w zbliżającym się procesie brutalnej napaści na studentkę. W związku z podejrzeniami policji zwerbowano informatora. W zamian za złagodzenie wyroku, były właściciel restauracji skazany za oszustwo bankowe zgodził się na współpracę. W sierpniu przez cały tydzień był podłączony do podsłuchu i udało mu się nagrać kilka rozmów. Jedna z nich natychmiast przykuła uwagę organów ścigania.
Dobra, opowiedz mi tę historię.
All right, so tell me the story. So you walked into her house and then what?
Wszedłeś do domu i co dalej? To było mieszkanie na terenie bazy. Okej.
Okay.
Obudziła się, zobaczyła mnie, ale nie mogła uwierzyć własnym oczom.
She couldn't believe her own eyes.
Przetarła oczy, spojrzała na mnie jeszcze raz i wpatrywała się we mnie.
She rubbed her eyes and she looked at me again. She right there. I jumped down and I covered her mouth before she could start screaming.
Skoczyłem na nią i zakryłem jej usta, zanim zaczęła krzyczeć. Jak ci mówiłem, związałem ją połową kabla.
So like I told you, I tied her up with half the cord. What?
Związałeś jej ręce?
You tied up her hands?
Tak, połową kabla od laptopa.
Yeah, with half her laptop cord.
Pomyślałem, kurwa. Nie mogę jej puścić, bo mnie rozpoznała.
Can't let her go. She recognized me.
Yeah.
Więc wziąłem drugą połowę tego kabla, owinąłem jej wokół szyi i w ten sposób udusiłem.
So I took the other half of the cord, put it around her neck and choked her
She tried to fight you?
Próbowała się bronić? Tak, ale była związana.
She tied up.
W końcu straciła przytomność, ale to, że ktoś traci przytomność, nie znaczy, że jest
She finally passes out. Just because they pass out don't mean they're dead.
Yeah.
martwy. Więc dusiłem ją w ten sposób jeszcze przez jakieś
So I choked her out for about another 2 minutes that way.
With the cord?
2 minuty. Kablem? Tak, żeby upewnić się, że nie żyje.
Yeah, Now I got a body to deal with.
Teraz mam ciało, z którym trzeba coś zrobić. Wziąłem ją i położyłem na podłodze.
Take her and I put her on the floor. I take her off the bed.
Zdjąłem z łóżka i kurwa, otworzyłem szafę.
So I open up a closet.
Na szczęście na dole tej pierdolonej szafy było miejsce.
Luckily enough, she had room in the bottom of the closet.
Jorge opisywał to, co zrobił Amandzie, w sposób, jakby nie miało to dla niego żadnego znaczenia. Jakby opowiadał o zwykłej wycieczce do parku. Ton jego głosu był wesoły i beztroski. Wyglądało to tak, jakby chwalił się tym, co zrobił, próbując zaimponować informatorowi. Jedną z cech antyspołecznego zaburzenia osobowości bywa narcyzm. Psychopaci często pragną podziwu i nawet o morderstwie potrafią mówić w sposób sugerujący całkowity brak emocji i sumienia. Jorge jednak nigdy nie przeszedł badań psychiatrycznych, które mogłyby jednoznacznie potwierdzić takie diagnozy. Szczegółowy opis zbrodni na Amandzie Snell, który przekazał informatorowi, przyspieszył analizę prześcieradła zabezpieczonego w jej mieszkaniu. Jorge i Amanda służyli w tej samej bazie i mieszkali blisko siebie. Jego mieszkanie znajdowało się zaledwie kilka drzwi dalej na tym samym korytarzu. Po ustaleniu tego powiązania nie było zaskoczeniem, że DNA znalezione na prześcieradle należało do Jorge. Za przestępstwa popełnione na studentce Jorge stanął przed sądem w grudniu 2010 roku. Został skazany na 5 wyroków dożywocia oraz dodatkowe 168 lat więzienia. Był to jednak dopiero pierwszy proces. Prawie 4 lata później, w 2014 roku, rozpoczął się proces Jorge za morderstwo Amandy Snell. Podczas rozprawy odtwarzano obciążające nagrania uzyskane dzięki informatorowi. Ława przysięgłych jednogłośnie uznała go winnym. Pod koniec maja federalny sędzia skazał go na karę śmierci. Po zakończeniu federalnego postępowania w połowie listopada 2014 roku Jorge został ekstradowany do hrabstwa Lake w stanie Illinois, gdzie czekał go proces za morderstwa Laury i Crystal popełniony w Zion. Mimo że Jorge miał już wyrok śmierci, ówczesny prokurator hrabstwa Lake, Mike Nerheim, podkreślał wagę osądzenia go również za te zbrodnie. To ważne dla rodzin i dla całej społeczności. Niewiele rzeczy jest gorszych niż zamordowanie dwóch małych dziewczynek w Dzień Matki. Wierzę, że ten proces będzie częścią leczenia i pozwoli wreszcie zamknąć tę sprawę.
Być może widział w tym także szansę na odbudowanie poważnie nadszarpniętego wizerunku hrabstwa Lake po haniebnych błędach poprzedniego biura prokuratora, które całkowicie zawiodło w sprawie Jerry'ego Hobbsa. Jorge czekał na proces niemal 4 lata. Ostatecznie w połowie września 2018 roku zawarto ugodę. Zrzekł się prawa do procesu i przyznał się do dwóch zarzutów morderstwa pierwszego stopnia. Skazano go na 100 lat więzienia, po 50 lat za każdą z zamordowanych dziewczynek. Dla wielu osób trudne do zrozumienia pozostaje to, dlaczego Jerry przyznał się do zbrodni, której nie popełnił. Początkowo podsumował to jednym zdaniem, które w 2005 roku powiedział swojej matce. Złamali mnie. Z czasem okazało się jednak, że przyczyn było znacznie więcej. Istnieje wiele powodów, dla których niewinna osoba może przyznać się do przestępstwa. Przesłuchania potrafią trwać wiele godzin, a w tak ekstremalnie stresującej sytuacji mechanizmy obronne mogą się załamać. Policyjne przesłuchania w Stanach Zjednoczonych bywają bardzo intensywne, a czasem wręcz manipulacyjne. Wszystko po to, by wymusić przyznanie się do winy. Czasem podejrzany przyznaje się tylko po to, by zakończyć koszmar przesłuchania. Policja może stosować oszustwa, przekazując fałszywe informacje rzekomo łączące podejrzanego ze zbrodnią. W takiej sytuacji ktoś może uwierzyć, że przyznanie się zakończy wszystko szybciej. Wielu ludzi wierzy też, że ich niewinność ich ochroni, że nie da się ich skazać za coś, czego nie zrobili, bo prawda i tak w końcu wyjdzie na jaw. Gdy po wyjściu z więzienia Jerry po raz pierwszy stanął przed opinią publiczną, opowiedział trochę o tym, co działo się w jego głowie podczas przesłuchania. Mówił, że przez wiele dni był skrajnie niewyspany, a jego umysł był zamglony. Do tego dochodził szok po odkryciu, że jego córka nie żyje. Po latach refleksji powiedział: znalazłem moją córkę, nie miała nawet oczu w głowie. Już wtedy byłem złamany. Nie musieli mnie łamać. Szczegóły dotyczące tego, w jaki sposób Jerry przyznał się do winy, wyszły na jaw dopiero po umorzeniu oskarżeń przeciwko niemu. Wówczas złożył pozew cywilny przeciwko kilku funkcjonariuszom hrabstwa Lake. Na konferencji prasowej, krótko po wniesieniu pozwu, opowiedział trochę o tym, jak był traktowany podczas przesłuchania. Zakładam tę sprawę, bo oni byli w błędzie.
I'm doing this case because they was wrong. They knew they were wrong.
Wiedzieli, że są w błędzie.
DNA came out in 2008.
DNA wyszło w 2008 roku, nie dali mi kaucji.
They didn't give me no bond, and they just kept going forward with it.
Potem po prostu kontynuowali. Opisał również wydarzenia, które doprowadziły go do przyznania się do zbrodni, której nie popełnił.
I just found one of my children.
Właśnie znalazłem jedną ze swoich dzieci. Potem zabrali mnie 30 minut później i zaczęli mnie terroryzować.
When after that, they took me 30 minutes after, and they started terrorizing me. Were you allowed to sleep?
Czy pozwolono ci spać? Nie, proszę pana, nie pozwolono.
No, sir, I wasn't.
Trwało to przez prawie 24 godziny.
It went on for almost 24 hours.
Gdy ktoś znajduje się w sytuacji skrajnego stresu, często koncentruje się na natychmiastowym kryzysie. Na przykład na pytaniu, jak uciec od tego przesłuchania. Zamiast myśleć o długofalowych konsekwencjach fałszywego przyznania się do winy.
Opinia sędziego okręgowego z września 2021 roku opisywała taktyki, które według relacji Jerry'ego miały zostać użyte, by wymusić na nim fałszywe zeznania. W dokumentach szczegółowo omówiono również dowody DNA, a zawarte w nim ustalenia były wstrząsające. Podczas sekcji zwłok Laury i Crystal lekarz sądowy pobrał wymazy z ich ciał. Biuro prokuratora hrabstwa Lake miało jednak celowo instruować techników laboratoryjnych, jakie testy wykonać, a jakich unikać. Gdy na wniosek obrony Jerry'ego nakazano przesłanie próbek do innego laboratorium, wyszło na jaw, jak bardzo tendencyjne były wcześniejsze analizy. Badania wykazały obecność męskiego DNA, należącego do jednego mężczyzny, które nie pasowało do Jerry'ego. Mimo to prokuratura przedstawiła sądowi fałszywe informacje i odmówiła umorzenia oskarżeń. Dopiero 3 lata później, gdy DNA jednoznacznie dopasowano do Jorge, sprawa przeciwko Jerry'emu została ostatecznie umorzona. Podczas konferencji prasowej, na której prokurator hrabstwa Lake Michael Waller odnosił się do sprawy, sytuacja została przedstawiona w znacznie korzystniejszym świetle niż wyglądała w rzeczywistości. Na wczesnym etapie śledztwa dowody wskazywały na Jerry'ego Hobbsa.
Early in that investigation, the evidence pointed to Jerry Hobbs. Jerry Hobbs made a verbal confession.
Jerry Hobbs złożył ustne przyznanie się i podpisał pisemne zeznania.
He signed a typed statement.
Biuro prokuratora hrabstwa Lake konsekwentnie nie chciało przyznać, że podejrzany mógł zostać potraktowany niewłaściwie. Według relacji Jerry'ego odmówiono mu prawa do adwokata, a nawet miał on zostać fizycznie zaatakowany przez funkcjonariuszy. Z drugiej strony możliwe jest, że Jerry liczył na wysokie odszkodowanie, co mogło stanowić motyw finansowy do podkolorowania części wydarzeń. Jednak biorąc pod uwagę fakt, że Jerry złożył fałszywe przyznanie się do winy, a badania pokazują, iż takie przyznania często są wynikiem agresywnych i manipulacyjnych technik przesłuchań, logiczne wydaje się założenie, że jego relacja dotycząca sposobu, w jaki był traktowany, była prawdziwa. Jeżeli relacja Jerry'ego jest prawdziwa, zaangażowani policjanci mogli usprawiedliwiać swoje zachowanie przekonaniem, że Jerry rzeczywiście brutalnie zamordował dwoje dzieci. Być może wierzyli w jego winę do tego stopnia, że byli gotowi zrobić niemal wszystko, by zmusić go do przyznania się. Takie podejście jest jednak skrajnie nieodpowiedzialne. Każda sprawa, nawet ta, która wydaje się najbardziej oczywista, wymaga rzetelnego i bezstronnego zbadania, a każdemu oskarżonemu przysługuje prawo do uczciwego procesu. Opinia sędziego szczegółowo opisywała również traumatyczne doświadczenia, które według narracji Jerry'ego musiał znosić, zanim w końcu uległ przygniatającej presji i przyznał się do morderstw. Odebrano mu ubranie pod pretekstem analizy dowodowej, a zastąpiono je cienkim, prześwitującym papierowym kombinezonem. Zgodnie z treścią opinii sędziego, funkcjonariusze zmuszali go do oglądania drastycznych zdjęć z miejsca zbrodni Laury i Crystal, jednocześnie wielokrotnie go zastraszając oraz grożąc jemu i jego rodzinie. Sędzia wskazał również, że na polecenie prokuratorów funkcjonariusze mieli za wszelką cenę uzyskać nagranie wideo, na którym Jerry przyznaje się do winy. Końcowy materiał musiał sprawiać wrażenie, że jego zeznania zostały złożone dobrowolnie.
Jerry wielokrotnie odmawiał przeczytania przygotowanego oświadczenia. Dopiero gdy funkcjonariusze zagrozili aresztowaniem i postawieniem zarzutów również jego żonie Sheili, w końcu ustąpił. Nawet to jednak nie wystarczyło. Potrzebne było więcej niż jedno nagranie, by uzyskać efekt, którego oczekiwali prokuratorzy. Pierwsze nagranie uznano za bezużyteczne. Prokuratorzy widzieli bowiem, że Jerry został pobity i zastraszony, by je złożyć. Nagrano więc drugą wersję. Obrońcy Jerry'ego nigdy nie poinformowano, że istnieją dwa różne nagrania jego przyznania się do winy. Dopiero po stworzeniu materiału spełniającego oczekiwania prokuratury, Jerry'emu odczytano jego prawa. W wyniku zbiorowego wysiłku organy ścigania hrabstwa Lake skutecznie przypisały zbrodnię Jerry'emu, łatwemu celowi, który stał się ich kozłem ofiarnym. Pozew cywilny Jerry'ego został rozstrzygnięty w lutym 2014 roku. Przyznano mu niemal 8 milionów dolarów odszkodowania. Pieniądze nie przywróciły jednak dziewczynek do życia, ani nie wymazały lat, które Jerry spędził w więzieniu za zbrodnie, których nie popełnił. Jego sprawa stała się jednak początkiem zmian w funkcjonowaniu organów ścigania hrabstwa Lake. Dopiero po jego wyjściu na wolność świat poznał, co naprawdę wydarzyło się tamtego feralnego dnia w 2005 roku. Tamtego popołudnia Laura i Crystal spotkały się, by się pobawić. Gdy zapadł wczesny wieczór, Jerry zaczął ich szukać, jednak nie mógł ich odnaleźć. Około godziny 21 rodziny Laury i Crystal ogarnęła panika. Wówczas zgłoszono zaginięcie dziewczynek na policję. Arthur Hollabaugh, dziadek Laury, dołączył do Jerry'ego i razem przeszukiwali okolice przez całą noc. Jednak bez rezultatu. Tuż przed wschodem słońca, następnego ranka, gdy Jerry i Arthur przeszukiwali park Beulah, natrafili na rower, którym wcześniej jeździły dziewczynki. Był porzucony w krzakach w pobliżu wąwozu. Wtedy Jerry zaczął krzyczeć. W odległości około 6 metrów dostrzegł ciała dziewczynek, leżące bez życia wśród trawy. Od razu zrozumiał, że nie jest w stanie podejść bliżej. Natychmiast wszczęto śledztwo. Jerry został zabrany na posterunek policji w Zion na rutynowe przesłuchanie, które szybko przerodziło się w długie i nieprzerwane tortury. Po niemal 24 wyczerpujących godzinach Jerry przeczytał przygotowane przez policję zeznanie, a następnie je podpisał. Został natychmiast osadzony w areszcie i przez 5 lat czekał na proces, podczas którego prokuratura z uporem domagała się kary śmierci. Na szczęście do jej wymierzenia nigdy nie doszło. Jerry był skrajnie wyczerpany już po całonocnych poszukiwaniach. Następnie natychmiast poddano go przesłuchaniu, bez możliwości snu przez kolejne 24 godziny. Podczas intensywnego przesłuchania policyjnego ekstremalne zmęczenie i brak snu najprawdopodobniej doprowadziły do czegoś wręcz niewyobrażalnego. Jerry przyznał się do morderstwa, którego nie popełnił. Niestety, wszystko wskazuje na to, że niewiele mógł zrobić inaczej, biorąc pod uwagę sposób, w jaki był traktowany. Przesłuchanie mogło trwać kolejne 24 godziny, aż funkcjonariusze uzyskaliby to, czego oczekiwali.
Policja od samego początku skupiła się na nim jako głównym podejrzanym, ignorując nawet dowody, które temu przeczyły. Gdy raz padnie fałszywe przyznanie się do winy, cofnięcie tych słów jest niemal niemożliwe. Na szczęście w przypadku Jerry'ego dowody DNA ostatecznie go uniewinniły. Gdyby jednak nie materiał genetyczny należący do prawdziwego zabójcy, Jerry mógłby nigdy nie mieć szansy udowodnić swojej niewinności. To właśnie świadomość, że nie popełnił tej zbrodni, podtrzymywała go przy życiu przez długie lata spędzone w więzieniu. Czytał Biblię raz za razem i powtarzał wtedy: nie liczę na szczęście, liczę na wiarę. Ta sprawa nie jest historią o jednym potworze. Potworów w tej historii jest więcej. Jednym z nich był Jorge Torrez, człowiek, który odebrał życie niewinnym dzieciom i przez lata pozostawał na wolności. Ale drugim potworem był system, który zamiast szukać prawdy, postanowił ją sobie stworzyć. Jerry Hobbs nie został skazany dlatego, że istniały na to niepodważalne dowody. Został skazany dlatego, że nie pasował do narracji. Był łatwym celem, ojcem z kryminalną przeszłością, złamanym psychicznie, pozbawionym snu i nadziei, który w najgorszym momencie swojego życia znalazł się sam w pokoju z ludźmi, którzy podjęli już decyzję za niego. Przez 5 lat Jerry żył jako morderca we własnym kraju, podczas gdy prawdziwy sprawca kończył szkołę, zakładał mundur i odbierał kolejne życia. Dopiero DNA, bezstronny niemy świadek, zrobił to, czego nie potrafili ludzie. Powiedział prawdę. Ta historia jest przypomnieniem, że sprawiedliwość nie zawsze oznacza prawdę, a system, który przestaje zadawać pytania, potrafi stać się równie niebezpieczny jak ci, których ma powstrzymać. Bo gdy państwo się myli, konsekwencje zawsze ponoszą zwykli ludzie. Pora już zakończyć autopsję. Ale nie martwcie się, w naszym prosektorium martwi zawsze mają coś do powiedzenia. Następne zbrodnie już czekają. Zapraszam do kolejnej wizyty, zasubskrybowania kanału i dyskusji w komentarzach.